Cześć! Czy zdarzyło Ci się kiedyś stworzyć pięknego ebooka lub prezentację w Canvie, ale miałaś wrażenie, że coś ewidentnie nie gra, że czegoś brakuje, że odbiorca tylko przewija slajdy i potem nic o tym nie wie? Super! Mam dla Ciebie świetną wiadomość, ponieważ Canva zmieniła teraz troszeczkę swoją definicję i dołożyła nam nowe narzędzie, które pozwala nam tworzyć nie tylko piękne obrazki, ale także interaktywne projekty. I w dzisiejszym odcinku pokażę Ci Canva Code, czyli funkcję, która, tak jak powiedziałam, zmieni grafiki w interaktywne projekty bez programisty. Możesz to zrobić samodzielnie za pomocą jednego promptu. I zaraz Ci pokażę, jak to działa. Zanim przejdziemy do praktyki, musimy sobie wyjaśnić jedną rzecz. Czym właściwie jest Canva Code? Wyobraź sobie, że Twoja grafika nagle ożywa. I nie chodzi tutaj o zwykłą animację czy też przejścia pomiędzy slajdami. Chodzi o prawdziwą interakcję, czyli dzięki sztucznej inteligencji możesz teraz wpisać jedno polecenie, tak zwany prompt, a Canva sama wygeneruje działający kod. Czyli chcesz stworzyć quiz, który na przykład zlicza punkty, a może kalkulator kalorii, interaktywny formularz albo coś jeszcze w tym stylu. Kiedyś potrzebowałeś do tego budżet, programisty, teraz wpisujesz zwykły prompt, stwórz quiz z trzema pytaniami i gotowe. Canva Code zajmuje się logiką, a Ty zajmujesz się całą resztą. Zobaczmy, co konkretnie możesz zrobić z tym narzędziem. Po pierwsze, quizy, testy wiedzy, czyli tworzysz kursy online i po każdej lekcji możesz na przykład dodać moduł, w którym od razu sprawdzi wiedzę Twojego kursanta. I nie jest to jakaś statyczna karta pracy, to działająca aplikacja, która pokaże wynik, dobrze bądź źle, bądź jakikolwiek inny. Po drugie, inteligentne kalkulatory. Jesteś dietetykiem. E, możesz stworzyć w Canvie planer, który sam policzy kalorie, poprowadzi tutaj Twojego pacjenta. Możesz zrobić kalkulator wyceny usług dla klienta. E, Klient wystarczy, że wpisze dane, a wynik po prostu pojawi się sam. I dzięki temu Ty masz mniej pracy. Po trzecie, interaktywne portfolio. Zamiast wysyłać klientowi jakiś nudny plik, wysyłasz mu stronę, na której może filtrować Twoje projekty, klikać w te kategorie, które go interesują, oglądać, wybierać i zobaczyć, jak się z Tobą pracuje. Dobrze, to teraz zobaczmy, jak to wygląda od środka. Przejdźmy sobie do Canvy. Jesteśmy w Canvie, a następnie przechodzimy do zakładki, zakładki Canva i sztuczna inteligencja, a następnie wybieramy Code. I to jest przestrzeń, w której będziemy pracować. Tutaj będziemy wpisywać nasze polecenie do, do Canvy, czyli ten prompt, który będzie mówił o tym, jak ta nasza aplikacja ma wyglądać. I to jest największy problem, to jest największa praca, którą musimy wykonać, żeby właśnie taki prompt dobrze stworzyć. Ja stworzyłam dla Ciebie tutaj ułatwienie, czyli taki e-book, w którym zebrałam Ponad sto dwadzieścia promptów, które możesz wykorzystać w swoich różnych branżach. E, prompty zostały podzielone tutaj na kategorie i możesz sobie właśnie taki prompt tutaj skopiować, a następnie przejść do Canvy i go tutaj wkleić. Jeśli jesteś zainteresowany tym e-bookiem, to wszystkie szczegóły znajdziesz w opisie. A my tutaj będziemy generować teraz naszą aplikację. Tutaj Canva będzie musiała zadziałać, więc musimy się uzbroić w cierpliwość, aż nasz kod się napisze. I tak oto stworzyliśmy sobie dziennik sesji coachingowych e, i teraz możemy sobie tutaj dodawać nowych klientów, tworzyć ich portfolia, e, kartotekę. Jak widzisz, nie trwało to długo, około trzech minut nam się taka aplikacja tutaj generowała. Oczywiście to jest pierwszy, pierwszy tutaj szkic. Dalej możemy sobie z Canvą rozmawiać i dalej możemy tą aplikację tutaj upiększać, dodawać różne funkcjonalności, więc ten pierwszy prompt, który tutaj mamy, jest najważniejszy i na, dalej do niego będziemy dokładać kolejne rzeczy, które chcemy sobie zmodyfikować. Więc teraz tutaj mogę poprosić go o to, żeby na przykład e, stworzył tę stronę bardziej w jakimś konkretnym stylu, zmienił fonty, dodał kolory. E, co ważne, każde polecenie, które tutaj będziemy teraz wpisywać, liczy się jako właśnie jedno polecenie. E, w Canvie w wersji darmowej możesz mieć dwadzieścia takich poleceń na dzień, natomiast w wersji płatnej możesz mieć, czyli w tej Canvie Pro, możesz mieć sześćdziesiąt poleceń dziennie. E, każdego dnia ta liczba się resetuje, więc możesz jutro wrócić ponownie do swojej aplikacji, jeśli dalej chcesz tutaj sobie ją upiększać, dokładać jakieś funkcjonalności. I dlaczego o tym mówię teraz? Bo rok dwa tysiące dwudziesty szósty to rok interakcji. Nikt już nie chce czytać ściany tekstu, ludzie lubią się bawić treścią, sprawdzać, działać samodzielnie. I właśnie Canva Code Ci to daje. Tak teraz będą wyglądać materiały, więc może lepiej nauczyć się tego już teraz. Canva Code będzie idealnym rozwiązaniem dla edukatorów, freelancerów, wirtualnych asystentek i każdego, kto chce sprzedawać swoje produkty cyfrowe skuteczniej. A ja bardzo chętnie Cię tego nauczę i jeśli czujesz, że to jest coś, czego chcesz się nauczyć w tym roku, to koniecznie zajrzyj do mojego kursu, w którym pokazuję, jak działać z Canva Code i to będzie na pewno coś, co przyda Ci się w Twoim biznesie właśnie teraz. Link do kursu oraz wszystkie informacje o Canva Code znajdziesz w opisie, więc tam Cię odsyłam i oczywiście zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału. No to jaką aplikację stworzysz jako pierwszą? Koniecznie daj znać mi w komentarzu.